Dzień dobry, taki szybki wlot w Action. Myślałam, że dzisiaj nie będzie promocji, ale są. trzydziestego pierwszego grudnia. Zapraszam. I mamy tak, spore pojemniki w różnych cenach promocyjnych. Tutaj jest taka fajna taca, bardzo ładna w różnych kolorach, po dziewiętnaście złotych. Tutaj mamy piękną lampę trzech. Ona jest takich w trzech rodzajach, trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt pięć. Taśma pakowa w dobrej cenie. Dyfuzor zapachowy z łącznikiem czasowym. Bardzo fajny, bardzo przyjemny design. I w cenie dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj jest fajny zestaw garnków siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. I fajny blender kielichowy dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Różnej wielkości i pojemności pudełka z zaciskowymi wieczkami. Tutaj mamy fatbalsy po trzy siedemdziesiąt pięć. Takie fajne budki, nawet z tyłu jest zawieszka i to się podnosi. Można wyczyścić za szesnaście złotych. Nie wiem dla jakich to ptaków. E, tutaj są też nasiona trzy siedemdziesiąt pięć, mieszanka nasion, patrzę tam kukurydza, słonecznik. E, a tutaj jest, są orzechy i słonecznik trzy siedemdziesiąt pięć, to jest w takim mm, opakowaniu. A tutaj mamy na masło orzechowe, jest taki karmniczek cztery dziewięćdziesiąt pięć. Wykonany z dobrego plastiku, taki na te fatbalsy karmniczek sześć złotych. Tutaj mamy smart wagę, która współpracuje z aplikacją Silver Gear Fit, aby monitorować sposób, w jaki się odżywiasz. Funkcję Bluetooth dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt pięć, masażer pięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt. Leginsy, przeróżne rozmiary i przeróżne tłoczenia. Bardzo fajne, takie dosyć grube termoleginsy za dwanaście, prawie trzynaście złotych. Kolejny print, bardziej tłoczenie dwanaście dziewięćdziesiąt pięć, polecam. Płyn do zmywarki i tabletki do zmywarki Finish sześćdziesiąt złotych, osiemdziesiąt sztuk. Woda perfumowana, wszystkie zapachy bardzo fajne, ciekawe, sto mililitrów i kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. No naprawdę fajne. Tutaj fajny zestaw farb akrylowych za dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. E, tutaj polecam, e, te torebki, woreczki do przechowywania trzy dziewięćdziesiąt pięć, mocne. E, wieszaki, komplet wieszaków dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, ich jest pięć sztuk, mocne, solidne są, bo patrzyłam. No i tutaj mamy kapsułki do prania Do kolorów i do białych. Mamy tutaj też w promocji proszki do prania do białych i kolorów. Nawet fajna cena. trzynaście dziewięćdziesiąt cztery płyny. E, mydełka. Litr mydełka sześć dziewięćdziesiąt pięć. Maślanka i kwiaty. Pianka kokosowa do mycia twarzy siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Formuła bez mikroplastiku, wegańska. Ciekawa. Skarpety ze wzorem. Różne, przeróżne wzory. Pięć par. Ko dla kobiet. No fajne są, fajne. Takie przyjemne w dotyku. Tutaj jeszcze jest promocja na skarpety dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. Troszkę inne, dłuższe. No i fajne bokserki damskie czternaście dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj mamy Ziki Woman. Też fajne printy. Dwie sztuki w opakowaniu i kosztują czternaście dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj tabletki do zmywarki, różne opakowania, różnej pojemności. Perfumy do prania, dwa rodzaje, osiem czterdzieści dziewięć, nawet takie ciekawe zapachy, niedrażniące. A tutaj mamy gąbeczki, one są ciekawe, bo są nie za duże, nie za małe, dwa czterdzieści dwa, pięć sztuk. Taki z fuego, ekstremalnie pikantne chipsy, dwa rodzaje, dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. Fajna cena na te chusteczki gospodarcze, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt sztuk. A tutaj moja polecajka na takie długie wieczory dla dzieci albo i też dla dorosłych. Taka malowanka. Akurat tutaj jest malarz Rembrandt. I cena trzy zero dziewięć. Polecam. Tutaj fajne są, em, dyfuzory zapachowe osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. No całkiem duże i, e, taki ciekawy kształt. A tutaj polecajka kolejna. Taka bombonierka, nawet spora, sześć dziewięćdziesiąt pięć i śliczne cukiernice, dwa rodzaje, osiem dziewięćdziesiąt pięć. Jeszcze polecam sól do kąpieli, sześć dziewięćdziesiąt pięć, mentol i eukaliptus. Relaksujące. Nożyczki, gumowa, ogumowana rączka osiem czterdzieści dziewięć i są bardzo ostre, polecam.